Dobry wieczór. Dobry wieczór. Witaj, piękna i błogosławiona. Ja troszkę tak dzisiaj inaczej zaczęłam. Wiem, że to wygląda śmiesznie, bardzo śmiesznie. Oj, przepraszam. Może sobie nawet pomyślałaś, że ech, ta kobieta to już jej tak odbiło dzisiaj, nie? Ale nie, kochana. Chciałam Ci po prostu zademonstrować pewne ćwiczenie na układ nerwowy, które dzisiaj będziemy robili. Dlatego teraz zaczęłam od tego, ponieważ chciałam później siebie nie, jakby z rytmu nie wybijać. <clears throat> No więc, moja droga, zaczynamy dzisiaj dzień czwarty naszej pielgrzymki serca w objęciach miłości. Dzisiejszy dzień zatytułowałam, w ogóle będzie o tym, oddaj ciężar, który nie jest twój. I pozwólcie, że sobie najpierw włączę muzyczkę, żeby już było tak klimatycznie. Music play. I pierwsze, co robimy, to zapalamy nasz płomień. Wiecie, tak czasem zerkam tu w lewo, w prawo, bo nie mogę się przyzwyczaić do tego, że nagrywam to na innym sprzęcie niż wcześniej i nie wiem, w którą <laughs> stronę mam patrzeć, ale spokojnie i to ogarniemy. Dobra, wyciszamy się i przechodzimy do czwartego dnia, czyli oddaj ciężar, który nie jest twój. Dziś twoje ciało ma odetchnąć tak, odetchnąć, jakbyś zdjęła z ramion plecak. Ten plecak, który nosiłaś od lat, choć wcale on nigdy nie był twój. Kiedy kobieta bierze odpowiedzialność za wszystko, za emocje innych, za ich zachowania, ich życie, ich wybory, to jej ciało potrafi się tak napiąć jak struna. Ramiona twoje twardnieją, brzuch się zaciska, serce się zamyka, co powoduje to, że nasza dusza milknie. I dzisiaj będziesz uczyć się uwalniać te ciężary. Te ciężary, które nie są twoje i nigdy nie miały być twoje.
Po tej praktyce masz poczuć lżejsze barki, więcej przestrzeni w oddechu, większą miękkość w brzuchu, mniejszy chaos w głowie i to, nad czym nam najbardziej zależy, czyli więcej woli życia. Bo ostatnio spotykam kobiety, które z tą wolą życia u nich jest troszkę ciężko. Czyli jednym zdaniem ten dzień przywróci Ci wolność. Naszym zdaniem dnia jest dzisiaj: to nie wszystko jest moje, co noszę. Cytat biblijny, jaki wybrałam na dzisiejszy dzień, jest z drugiego listu do Koryntian, werset trzeci, rozdział 3, werset 17. U Pana jest wolność. To tak sparafrazowałam, tam w mailu macie dokładnie podany cały werset. Skoro u Pana jest wolność, to możemy Mu oddać nasze ciężary, a to spowoduje powrót do wolności. I cytatem motywacyjnym, który będzie to rozwijał, to co nie jest Twoje, zaczyna ważyć najbardziej. Więc pomyśl sobie, co u Ciebie waży najbardziej, a od razu możesz sobie odpowiedzieć, że to nie jest Twoje. Tak więc, kochana moja piękna, błogosławiona, zamknij sobie już oczy. Zaczynamy naszą modlitwę. Modlitwa jest zatytułowana Zdejmij to ze mnie, Panie. Najpierw weź powolny wdech i długi, spokojny wydech. I następny wdech i wydech. I poczuj w trakcie tego wdechu i wydechu swoje barki. Czy są ciężkie? A może czujesz, że są twarde? A może masz takie odczucie, jakby były przytrzymywane przez coś niewidzialnego, jakby coś tam siedziało na tych barkach. I to dobrze, tylko zauważ.
Teraz połóż dłonie na barkach, tak jakbyś chciała coś zdjąć z nich, coś, czego nigdy tam nie powinno być. Tak jakbyś ten plecak z tymi ciężarami chciała zdjąć. I weź oddech i powiedz cicho: Panie, to nie jest moje. I zrób taki gest, jakbyś to ściągała. Możesz to powtórzyć. Wdech i na wydechu: Panie, to nie jest moje. I pozwól, żeby Twoje barki opadły choćby o milimetr. Powtórzmy to jeszcze raz. Panie, zdejmij ze mnie ciężar, który nie jest mój. I poczuj, że przy następnym wydechu naprawdę coś odchodzi. Może to być małe, delikatne, ale realne. No i teraz, moje kochane, możemy na chwilę otworzyć oczy. I teraz zapraszam Was do tego ćwiczenia, które pokazywałam na początku. To jest takie cielesne ćwiczenie, nazywa się Strząśnij ciężar. Ono jest proste, ale jest genialne. Wygląda, jakbyście <clears throat> walczyły z czymś, jakbyście były lekko szalone. Ale myślę, że oprócz dobrego humoru, który nam po tym może towarzyszyć, to przede wszystkim jest to ćwiczenie na takie somatyczne uwalnianie napięcia. Efektem tego ćwiczenia ma być regulacja układu nerwowego, bo to robimy przez cały czas, obniżenie napięcia mięśniowego i wyrzucenie takich z siebie mikronapięć emocjonalnych. Po tym ćwiczeniu masz poczuć lekkość. Jest to równocześnie taki reset dla mózgu. Tego potrzebują kobiety, choć nikt im tego nie mówi. Mało tego, tego potrzebują wszyscy, choć nikt im tego nie mówi.
Tak więc proszę Cię teraz, żebyś wstała. Ustaw sobie stopy na szerokość bioder. Delikatnie się poruszaj. <clears throat> Weź wdech i zacznij delikatnie trząść dłońmi. Tak delikatnie. To nie ma być to, że Ty po prostu dostajesz trzęsiawki, tylko delikatnie trzęsiesz tymi dłońmi. Potem przed ramionami spróbuj tak potrząsać. Później przejdź do ramion, a następnie przejdź do potrząsania całym ciałem. Ale tak miękko, wiesz, jakbyś była żelką, a nie siłaczką na dopingu. I potrwaj tak ze 20-30 sekund. Spróbuj podczas tego spokojnie oddychać. Oj, chciałabym Was teraz zobaczyć w tym momencie, naprawdę. Ale spokojnie, wkrótce organizuję warsztaty jednodniowe, takie wiecie, na żywo, żebyśmy się wszystkie mogły zobaczyć. To możemy sobie dla rozruchu zrobić takie ćwiczenie na początek. Myślę, że będzie bardzo dużo śmiechu. Dobrze, moja droga. Minęło już te 30 sekund. Weź sobie jeszcze jeden wdech i dłuższy wydech. I zapraszam Cię do praktyki duchowej naszej codziennej, do modlitwy oddania. Usiądź sobie spokojnie. Możesz sobie zamknąć oczy, jak Ci będzie wygodniej. Możesz zostać z otwartymi. Zrób tak, jak czujesz po prostu. I powtarzaj za mną na głos albo w głowie. Panie Jezu, oddaję Ci dziś wszystko, co było za ciężkie dla moich barków. Oddaję Ci to, czego nie udźwignęłam. Oddaję Ci to, co nie było moje. Oddaję Ci też to, co nie pochodziło od Ciebie. Oddaję Ci ciężary cudzych historii i oczekiwań.
Oddaję Ci lęk, że muszę naprawiać świat. Prowadź mnie lekko. Ucz mnie zostawiać to, co nie jest moje. Amen. I teraz możesz zostać z zamkniętymi oczami, bo podam Ci pytania do Dziennika Mocy. Więc jak już jesteś w tym stanie takim ukojenia, to będzie Ci łatwiej sobie samej na nie odpowiedzieć. Pytanie pierwsze. Jakie ciężary od lat noszę, choć nie są moje? Ja wiem, że Ty już wiesz. Czujesz to całą sobą. Pytanie drugie. Kto lub co najbardziej obciąża moje ramiona? Pytanie trzecie. Jak czuję swoje ciało, kiedy mówię, to nie jest moje? Obserwuj tylko, nie oceniaj. <clears throat> I pytanie ostatnie. Co zrobiłabym ze swoim życiem, gdybym nosiła tylko to, co jest moje? Po zakończeniu tego filmiku koniecznie sobie to spisz. I teraz taki mini rytuał na zakończenie. Połóż sobie dłonie na barkach. Weź głęboki wdech I wydech. I powiedz do siebie: witaj piękna i błogosławiona. Moje barki nie są miejscem na cudze ciężary. Zabieram ze sobą tylko to, co moje, a resztę oddaję Bogu. Wdech i wydech, kochana. No i powiedz mi, piękna, błogosławiona, jak ty się po tym czujesz? Słuchajcie, minęło 4 dni. Ja już po pierwszych 3 mam od was naprawdę dużo feedbacku, bardzo pozytywnego feedbacku. Mogę wam tylko powiedzieć tak ogólnie, jeszcze nie będę, no nie chcę imiennie tu wymieniać, ale bardzo często powtarzają się jakby te same reakcje, więc po to to mówię, żebyś się nie czuła z tym sama. Kochane, płaczecie. I to jest cudowne. To jest cudowne, bo wszystkie napięcia, które masz w ciele, które macie w ciele, puszczają i dlatego tak się właśnie dzieje. I to jest w tym wszystkim cudowne. A wiecie, dlaczego płaczecie i dlaczego te napięcia puszczają? Bo to jest znak, że uczestniczycie w tej naszej pielgrzymce serca od początku do końca. Nawet jak tego samego dnia nie możecie wziąć udziału, to następnego dnia rano po prostu zaczynacie od tego filmiku. I to jest cudowne, bo to jest nasza sprawczość. Nie to, że sobie usiądziesz i chcesz, żeby spłynęła na ciebie łaska Boża, ale będziesz siedzieć i czekać, aż ona spłynie, a Pan Bóg mówi, no dobra, ale zrób jakiś pierwszy krok. I wy, kochane, robicie te pierwsze kroki. Dla mnie, jako prowadzącej, no, co wam będę mówić, sama jestem wzruszona, naprawdę. Dziękuję wam, że bierzecie udział w tym naszym programie i że tak pięknie wchodzicie w te procesy. Słuchajcie, teraz nagrywam dopiero 4. filmik, a dni jest 24.
Nie wiem, co będzie po tych 24 dniach, skoro po 3 dniach pierwszych już jest taki odzew i już są takie reakcje. Ale wiem, że będzie cudownie, że wyjdziecie z tego procesu naszego programu bardziej lekkie, wolniejsze, wiecie, wiotkie w ciele i tak dalej, pewniejsze siebie. Nie trzeba od razu zdobywać Monteverestu, jakichś nie wiadomo jakich wielkich celów już na teraz sobie spisywać, żeby poczuć wolność i w niej się zakochać tak naprawdę. To tak z serca Wam mówię. Chociaż uważam, że marzenia potrzebujemy mieć większe niż to, co w danym momencie nam się wydaje, że możemy zrobić. To owszem, bo Pan Bóg lubi nas zaskakiwać i w trakcie naszej drogi nas uposaża do tego, żebyśmy były zdolne do tego, o czym tam marzymy. I pamiętaj, moja droga, piękna, błogosławiona, że pragnienia, czyli Twoje chcę, które masz w sercu, to daje Ci Pan Bóg. Także na dzisiaj kończę. Życzę Wam błogosławionej nocy, błogosławionego dnia i do zobaczenia jutro. I mam taką prośbę, jeżeli uważasz, że jeszcze masz w swoim otoczeniu kogoś, komu by dobrze zrobiło udział z nami w tym programie, to wyślij mój link do tego pierwszego filmu. Możesz mu nawet wysłać do tych wszystkich czterech ten link. One są nieupublicznione. Pierwszy jest tylko upubliczniony. Ale to sieje jakoś tak dużo dobra, że chcę się tym podzielić z większą ilością ludzi, nawet tych, którzy się jeszcze nie zdążyli zapisać. I nawet mam taką myśl od dzisiejszego poranka, żeby ten pierwszy tydzień w ogóle upublicznić. Także być może to zrobię jutro. Ale wyślij, bo ja myślę, że jest wiele kobiet, które nie mają pojęcia, że coś takiego może się dziać i to z lekkością, bo jak widzicie, nie trenujemy tutaj nie wiadomo jakiej siłaczki. A cała energia do nas powraca, tak czy siak, więc za chwilę może się tak okazać, że oczywiście skończycie na siłowni, nie? Bo po prostu będziecie miały wreszcie ochotę i energię do tego, żeby zrobić dalej coś ze swoim życiem, czego Wam oczywiście życzę. Błogosławię raz jeszcze. Do zobaczenia jutro.